Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.
Marcin, Wielki Brat wita cię w domu.
Witaj, wielki bracie, ponownie, po raz trzeci i nie ostatni. Miejmy nadzieję.
Wielki Brat ma dla ciebie tajną misję.
Karamba. To X54.
Wielki Brat chciałby, żebyś zastąpił Wielkiego Brata.
No. Wielki Brat zaprasza wszystkich na zewnątrz. Na zewnątrz. Wielki Brat prosi dziewczyny o zdjęcie górnej części garderoby, a mężczyzn dolnej części garderoby.
Marcin, pora rozpocząć twoją misję. Weź gitarę i przystąp do dzieła.
Tak jest, wielki bracie. Komu przywalić?
Nie.
Gość jest!
Dzień dobry. Cześć, Angela.
Ja wiedziałam, mówiłam, że chłopak to on.
Miło mi, Marcin.
Jak fajnie, będziemy śpiewać.
Tyle was się naoglądałem w telewizji.
Ale wiesz, jakie masz zadanie, nie?
Nie. Miło mi, Marcin jestem?
Wiesz, jakie masz zadanie, nie? Żebym musiał mnie nauczyć śpiewać.
Nie. Cześć, Marcin.
Marcin! Cześć! Słuchajcie!
Cześć.
Ej! Ej!
Gdzie jest ten papierosem zamiast domu?
No, przepraszam.
Nie można palić?
Ej, Bojs przyszedł, chodź!
Jesteś szalona, nie umyłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci. Cześć, Izabela, bardzo miło. Ale fajnie, chciałam tego pana.
Oj, wybacz mnie.
Marcin. Marcin.
Najładniejsze imię.
Świetne.
A ja dzisiaj prosiłam!
Jezu, gitara!
A ja się tu na Dodę wystroiłam!
A ja dzisiaj o to prosiłam! Prosiłam wielkiego brata.
Ale ty wielki, ja pierdzielę.
Ja się tu na Dodę wystroiłam! Dla Dody!
Ale ja prosiłam dzisiaj wielkiego brata!
Idę się przebrać!
Wiedziałem.
Bo ja jestem chłop z
Słuchajcie! O ja!
Siema.
Dzięki, wielki bracie, o to prosiłam! Dzięki!
Musieliśmy zamalować wasze te napisy.
Marcin, ale ja byłam na twoim kiedyś koncercie, miałam 13 lat w Rudzie Śląskiej, bez kitu.
13 lat, ale ona teraz ma 14. Ona teraz ma 14, nie przejmuj się.